Cześć, witam Was bardzo serdecznie w czwartym odcinku. Dzisiaj zrobiłam, żeby moja ulubiona muzyczka sobie e, leciała e, w tle, tak. Mam nadzieję, że będzie ją chociaż trochę słychać, bo ją ściszyłam, no trochę, trochę ją ściszyłam, więc pewnie, ale i tak, dobra, nieważne. Mm, dzisiaj y, nagrywam to y, drugi raz, y, ponieważ y, no y, tamten nie wyszedł. No, no właśnie, więc... Mm. A poza tym było zbyt mało osób i trochę... Nie było, tylko jedna osoba powiedziała hej, hej, chyba tak. Hmm. A ja lubię hej, it. <laughs> Tak. Ym, dzisiaj postanowiłam, że na tym odcinku... Bo prezentów nie ma, no bo i tak było sześć. Nie ma, nie ma prezentów. Może ktoś da. Mm. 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 Dobra. Mm. Dzisiaj postanowiłam, że będziemy robić strój jakiś nowy, ponieważ no <laughs> coś co dwa dni albo co jeden dzień przeważnie yy, się przebieram. O. <laughs> Ojej, no proszę, mogę kliknąć? Nie musicie też statusów robić. Hmm, no właśnie, o. Pozdra... Pamiętacie pewnie tą osobę, co nie? Pozdra... Dobra. Dobra, przynajmniej jest co robić, nie? Więc... Zd... Pozdra... Dobra. O. Dobra, trochę dzisiaj wolno piszę, ale... Ciebie to właśnie teraz do ciebie pisałam, nie? Tak. Dobra, jeszcze ty coś chyba pisałaś, nie? Eee, pozdra... Nie. Pozdrawiam. Dobra. I wracając, mieliśmy kupić strój. Mm, dobra. Dobra, dobra, no. Okej. Okay. Włoski. E, tych nie mam włosów, bo to są nawet spoko. Może to zdejmę. Ojej, dziwnie wygląda. Hm, śmiesznie trochę wyglądam. E, dobra. A jak zwykle tak... O, może się zdjąć, proszę cię. Dziękuję. No, mm, dziękuję. No, proszę. Ech, może jakąś bluzkę. E, Szczerze to nie... Coś takiego. O, to, to jest fajna bluzka. A może coś innego? O. O. Dobra. Pozdrawiam. O, prezencik dostaliśmy, ale to zaraz. Oj, nie ty. <laughs> Ty. Pozdra... Dobrze piszę? Pozdrawiam. Dobra, y, dzisiaj może mi się uda i będę trochę głośniej mówić, ale y, szczerze to nie wiadomo. Nie wiadomo, ale y, mogę się postarać właściwie. Y, chociaż i tak pewnie początek będzie beznadziejny, chociaż szczerze to nie wiadomo. Dobra, teraz jakieś spodnie. Takie? Tak akurat lubię, spodnie mogą być. Jeszcze potem zmieniamy kolory, ale to zaraz. Eee, to? Nie. Mm. Może... Hmm, hmm, hmm. O, już wiem. Mój ulubiony buty. <laughs> Znaczy... No, moje ulubione właściwie, tak. Te, uwielbiam te buty. One są super, nie? Dobra. Hmm. No to już... <laughs> Już mówię. Dobra. Poz... Pozdrawiam. Poz... Pozdrawiam, tak. Pozdrawiam. Po raz drugi. Dobra, pozdrawiam cię po raz drugi, tak. Pozdrawiam cię po raz drugi. I przy okazji chcę pozdrowić osobę o niku e, JestemLaura, ponieważ ona nie ma e, już neta, no i nie ma jak napisać mi hej, e, tak. Nie no, nie wiem właściwie, pewnie by napisała payt, ale uznajmy, że napisała e, payt i, i, i wiem, że, że gram na pianinku, na jej odcinku. Ja to wiem, ja wiem, że ja, ja wiem, że ja prawie że zepsułam odcinek, ale nie trzeba tego komentować, dobrze? E, jakby co, zapraszam oczywiście na jej kanał. E, w opisie może będzie coś takiego. Szczerze mówiąc, to, to jak na razie wygląda nawet to coś ok. Dobra, no to może być taki strój. Szczerze. Dobra, oczywiście ten strój każdy może sobie kupić. Właściwie będę szczęśliwa, jak sobie pokupujecie. Bo no fajnie.
Wezmę jakiś bordo. Bordo. Może takie coś. O. Okej, jaki kanał? Mm. TęczowaLaura. Wpisuj bez X. <laughs> Bez, bez X. Yy, szkoda właśnie, że mi kratkuje i muszę z tymi X-ami, no ale trudno. Tak myślę, bo może zamiast blond, to ja sobie wezmę czarne. Chyba lepiej. Hmm. Nie ma za co, nie ma za co. Właściwie to mogę zrobić coś takiego. O, nawet spoko to wygląda, nie? Mhm. O, może być tak, to zrobimy ten bordowy. Albo nie, tu będzie czarny i tutaj też będzie czarny. A tu może bordowy. Nie. Zrobię biały. A to zrobię bordowe. I te znaczki też. O, ładnie to wygląda. Dobra, moje ulubione buciki. Chętnie zmienię ich kolor. Tu będzie na pewno białe. Hmm. Tu mogę zmienić kolor na czarny. Tu albo na czarny, albo na biały. Może wezmę czarny. Y, tu chyba wezmę bordowy. Albo biały. Nie, wezmę może czarny. Nie, wezmę bordowy. Yy. <laughs> No dobra, to możemy kupić ten strój. Dobra, to się kupi. Dobra. Aha. Dobra. Mm, szczerze, to już musimy zaraz kończyć. Minutka została, szybko, szybko. Trzeba to, to coś zdjąć. Dobra, tamte tatuaże mam gdzieś.
Dobra. Szybko, czy... Może... Nie, dobra, już nie robię, nie, nie robię tego looka. I e, serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmika. E, ojej, co to? Co to? Co to jest? What? <laughs> Dobra, serdecznie właśnie dziękuję za obejrzenie tego filmika. Pozdrawiam was serdecznie. Y, I, i... No, nie, no ta animacja nie może być. No dobra, no to jeszcze raz pozdrawiam. Może być takie coś na razie. Więc y, pa, pa! Dziękuję jeszcze raz.